Dobra, czyli muszę pamiętać, pierwsza rzecz, jak wchodzę do gry, to robię sobie buty. Jak patrzę na tego guide'a, to tutaj na prawie każdego bossa poleca mi inną broń i ja takie mam. Czy mi się chce co chwilę grindować po inną broń?
Mi się chce, ja za, mi się zawsze chce. Mam sto czterdzieści sześć Soul of Right i dwieście pięćdziesiąt sześć Soul of Sight.
Ja.
Wait, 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 wait. Aha. Nie, mój milion platyny! Czemu jej nie schowałem? Nie!
Ojoj.
Nie, nie, ojoj! O kurwa!
Nie ojoj, o. Jedna, jedną platynę straciłeś, ja?
Siedem.
A siedem, dobra, to nieważne. To jednak trochę sporo.
Myślisz?
Nie, ja nie myślę. Lecisz tam po to z powrotem?
A jak myślisz? Może.
Od kiedy ryby strzelają laserami?
Ha, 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 ha.
Six and a half hours later.
A pożyczysz mi ten telefon?
Ale wiesz, co ja mam? Ja mam walonego Excalibura, a ty nie masz.
Mogę ci pożyczyć, ale masz mi go oddać, okej? Bo ja nie mam lusterka przy sobie.
Tak, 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 dobrze, dobrze, oddam, tak, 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 dobra, już daj.
Janek, chyba cię coś boli.
Dobra, proszę, masz moje lusterko w zastaw.
Dobra, już ci daję.
O, dzięki.
Uszal dalej, żeby nie ten...
Dobra, uszal, później mi oddasz. <laughs> Bierzemy.
Co?
Nie, nie to.
Let's go, uciekamy.
Tak.
Taki.
Dobra, koniec tego pierdolenia. Gotowi jesteście?
Sorry. No, dawaj.
A nie, Steel.
Bartuś nie jest gotowy, wiem, ale dobra. O hell no!
Bartoś będzie musiał grać jedną ręką.
Nie, on gra zębami.
<laughs>
Ej, czekaj, nie mogłem się ruszyć, sorry.
No, nie wytrzymał.
<laughs> Poświęciłem się, żeby tylko to powiedzieć. O, weźcie tutaj bardziej, gdzie ja zginąłem. O kurna, no.
Shit. iframe mnie nie uratowały w tym razem.
Ej.
Aj, aj, aj.
Situation mechanic is crazy, bro. I mean.
No.
No nie!
<laughs> Tracimy go!
No i dobra, teraz mogę grać.
Bartoś be like, she's a calamity boss? Nah, I can fix her.
Nie!
<laughs> No nie.
Nie!
To jest zbyt mocna mechanika, panowie.
No jeszcze distraction mechaniki posrany!
Distraction Hunt.
What the heck?
Tak to bym tyle razy nie ginął, nie? Ale to jest... Kurde...
Rel!
No...
Kurde, przypadkowo chciałem zrobić reloada i odpaliłem mounta.
Bruh.
Jak ja mam się tam niby dostać do nich? I can trigger.
Fuck, fuck, fuck.
Tankuję, tankuję, panowie, tankuję. Już nie tankuję, sorry guys.
No. Out.
Już nie tankuję, guys.
Weźcie, nie padajcie tak jak muchy.
No sorry, to jest silniejsze.
Out.
Boss jest silniejszy czy... Fuck! Nie zdążyłem się uleczyć.
Nie!
No cóż.
O.
Próba numer dwa, tym razem wezmę trochę buffów.
To i...
A to jest slime!
Nice.
Ojejku, nie wiedziałem. Ja mam konia.
Out.
Masz konia? To wiedzieć.
Aaaa! Dobra, kurwa.
Zaraz stawię tego bossa.
Come here.
I'm gonna jump over the place.
Oddał.
Tankujemy, tankujemy, widzowie, tankujemy. Ej, czemu ja nie zginąłem jeszcze? That's crazy, man.
Tym razem pójdzie mi lepiej, bo wziąłem tym razem akcesorie dobre. Nie to co wtedy.
That is crazy. Straight.
Yeah, that, that was only quick.
Ej, dałem dużo.
Czekam tutaj.
Idę tankować, idę tankować, tak.
Okej, jak widzicie taką jakby poświatę w losowym miejscu, jakby się robiły płomienie, to tam się będzie teleportować.
I'm Aha. I'm gonna tank. I'm gonna tank. Let's go! Jezu, mieczy to te.
Dobra, poczekajmy na ouch.
Czy dagger?
Poczekajmy na ten.
Au.
O.
Hmm, na co poczekaj? Na mnie może. Ej, guys, teraz nam,
Nie, czekałem na Stealth Strike'a.
teraz nam o wiele lepiej idzie. To dlatego, że mam typika, mówię wam.
No nie, myślałem, że mnie iframe uratują.
Dobra, mogę teraz ryzykować. Tankuję, tankuję.
Chodź tu. Nie, nie trafiłem. Dobra, zacznij tu strzelać.
Ła. Weźcie w lewo, żebym zobaczył te animation. Może jakieś.
No, trawnik proszę.
Solar plate? Plate?
U, sprawdź, czy ten, ten, e, czy ten merchant nie ma pie... Albo jeszcze sprzedawca.
Jest D P S meter.
E, speed. O, kupisz dla mnie?
No dobra.
No, chyba... Chyba nie będziesz mi żałował dwóch golda.
O.
Jak chcesz, to ci oddam.
Pięć golda! Pięć!
I... O Jezu Chryste, dobra, to nie, nie kupuj, sam kupię.
No kurwa, no już kupiłem, no, ja pierdolę.
Oj, Bartuś, wkopałeś się.
No co chcę? Już jest noc?
Okej, wychodzimy z łóżek wszyscy, chodźmy. Pobudka!
<laughs> Dostałem po łbie nożem.
Wake up.
Dobra, kurwa.
Wy macie...
Zjem grapefruita.
A patrzcie, jaki ja mam fight.
Yummy. I teraz pora, abyśmy pobili tego gówniarza.
Dawaj.
Tylko uważajcie, bo jest dużo touhou patternów.
Au. Oh, let's go. Dzwonem po łbie.
Fuck, nie zmieniłem mojego loadoutu. Dobra, chuj, i tak wygram.
Pewny siebie. Które to jest... Które to są jego particlesy, a które to moje?
Chłop się tak strasznie kręci w kółko.
On mnie nie może trafić, on jest jakiś głupi.
Ej, czekaj, moje... A dobra, moje te.
Oj, poczekaj, Klaus, jeszcze zjemy te słowa. Znaczy na razie tylko ty. Ale wiesz, o co chodzi. My wszyscy ucierpimy.
Oh shit. Oh man. Wow, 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 wow. Wait, to nie jest touhou pattern.
Wow, wow.
To jest generic bullet hell pattern. Ouch.
O, no, faktycznie. Faktycznie. Przekonałem się na własne oczy, dusze, oczy, ciało. Ale czerwono. Kurde,
Bartuś, nie?
<laughs>
dobra.
Czekam na healing i wszystko tak o fuck. Nie, trafił mnie.
I'm just too good for this game. Zaraz zacznę pierdyliard particlesów wyrzucać i powiem. Taki dobry w tej grze.
Hello. Shit, dalej nie zmieniłem loadoutu.
Nie wiem. Ten młot gówno robi, szczerze mówiąc. Ale chociaż tankuje trochę. Tak dużo tankuje. A ja piwa nie mam. No nie.
Dobra, preferuję tak ten.
Fuck! Co to za gówniarz z flamethrowerem?
No, oni są kopią Twinsów.
A, teraz.
Powiedziałbym, że Twins from Wish, ale oni są akurat silniejsi.
No, prawda. A, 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 a.
No nie, czemu ten umie trafić swoimi melee atakami?
<laughs> Bo ja rzucam dzwonami, tak?
Wiem. Where are these guys?
No właśnie tak.
Zabrałem ich na bok.
A, to dlatego ich tu nie widzę.
No tak stoję i się patrzę, tak co jest?
Jeszcze nie trafiłem stealth strike'iem, S M H.
A co, tylko oni żyją?
Najwidoczniej.
No dobra, jeden zdjęty.
Nie.
Jeszcze ten drugi.
Dobra, drugi też. O nie, moje dzwonki.
Ładuję i cyk! Masz ikor, kurwo. Patrzcie, jest żółty, <laughs> ha, ha, ha.
Impressive child. Most impressive.
Man, what are you yapping about? To ci nie pomoże.
What the fuck is this mega blaster?
Dlaczego czerwonego?
Mój spear piersuje. Auć. No nie, nie trafiłem.
Nie no, nie nadążę. No jednak nadążę.
Ja nadążę. Nie trafisz mnie. Can you even see me?
Dobra, ja po prostu będę robił ścianę z projectili.
Ej, to nie ja?
Shit, znowu ikorem nie trafiłem.
Tak? To nie ja miałem być tankiem, a nie Klaus. A, wziął na siebie. Fajnie.
Bo jestem profesjonalistą.
Lecę. Nie lecę.
Gdzie on jest? Ej, ale ten jest prosty dość. Okej. Jeszcze git. Tylko że nie mam healingu.
No ten wcześniejszy był trudniejszy.
Co mnie zabiło?
No kur...
Czy?
Tanek dziesięć? Tak.
O, przez chwilę był z wszystkich stron szły. To tylko ja żyję? Naprawdę?
Tak, tylko ty.
A.
Tak?
Był najbardziej bezużyteczny młot, który rzuciłem, nie? Po prostu do góry, tak. O, na linię się zaczął, nie masz.
Ikor!
O nie.
Nice. First try.
Ushal, chcesz buty pokojówki?
Dawaj.
Dobra, dobra.
Bro, I didn't even hesitate.
O, sorry. Kupiłem je kiedyś, bo potrzebowałem, bo miałem do cosplayu, ale je zmieniłem.
Hell yeah!
Mm-hmm, na pewno close.
Teraz biegam bez spodni, no ale dobra.
<laughs> Okej. Okej. Ready?
I'm ready.
Yeah.
Ready. Mogę sam.
Set.
O, sam na siebie rzucę.
Go!
Ale czarno. O, chodź, Ja tu jest. Ej, bo ty złota rybka chcesz, jak chcesz, e, Matias.
P, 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 P. Jeszcze nie trafiłem.
A. <laughs> No powiedziałem ci.
Ja już byłem szczęśliwy, bo myślałem, że coś fajnego, a to złota rybka zwyczajna.
Ale ja tu metropolię robię, nie? Dobra, bloki mi się skończyły, idę spać.
Że nie da się spać w tych warunkach. Ja pierdolę.
Dobra, chodźcie spać, bo mi się bloki skończyły.
No, nareszcie. Dobra, panowie, pobudka, pobudka.
Potem.
Wake up, don't sleep.
Ej, ej, będę miał God Slayer Armor.
No, o.
Nie? Bibu, bibu, bibu. Jeszcze na końcówkę przyjdę, jeszcze na końcówkę przyjdę.
Easy.
Chłopie! Tutaj palone te.